Daria Pacańska, dzień dobry. Ryby. Jedni je uwielbiają, drudzy nie są w stanie przełknąć. Które mimo wszystko i w trosce o zdrowie warto spożywać? Porozmawiam na ten temat z Anną Szczypek oraz Aleksandrą Jaźwiec, ekspertkami do spraw zdrowego odżywiania. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy.
No właśnie, jaki wpływ mają te ryby na nasze zdrowie?
Ogólnie ryby są e, przede wszystkim źródłem białka, nawet ym, czasami to stanowi dwadzieścia procent całej ryby, no, ryby drapieżne. E, Poza tym witaminy, em, kwasy omega trzy, które są e, niezbędne do prawidłowego funkcjonowania układu odpornościowego i nerwowego. E, No i tak naprawdę mm, powinniśmy spożywać co najmniej dwa razy w tygodniu e, porcję ryb,
Pani Aniu, Pani się z tym zgodzi?
Generalnie tak, natomiast trzeba jeszcze wiedzieć, które ryby i w jakich ilościach.
Mhm.
Są ryby, których bym zdecydowanie w ogóle nie zaleciła. To będą ryby hodowlane z Dalekiego Wschodu, na przykład panga, to właściwie najgorsza ryba generalnie,
A najczęściej kupowane?
bo najtańsza, bo najtańsza.
bo najtańsze.
Mhm.
Także tej ryby bym nikomu nie poleciła. Zresztą mogę się tutaj posłużyć wytycznymi stworzonymi w dwa tysiące czwartym roku przez Urząd, Europejski Urząd do Spraw Bezpieczeństwa Żywności i ten urząd zaleca, żeby unikać marlina, miecznika, rekina, tuńczyka, dorsza, a zaleca krewetki, małże, ostrygi, śledzie, sardynki, mintaja i świeżego łososia.
Mhm.
Oczywiście jedna hodowla drugiej nierówna, te ryby między sobą się też różnią. Zawartość, bo o co tu chodzi? Tu chodzi o zawartość metali ciężkich i toksyn. I w jednej puszce tuńczyka ta zawartość metali ciężkich będzie wyższa, w innej niższa, więc też nie dajmy się zwariować. Były takie badania prowadzone na kobietach w ciąży, na dzieciach później urodzonych przez te panie, które wykazały, że te z tych kobiet, które w ciąży jadły ryby regularnie, nawet te z tej gorszej listy, dzieci po porodzie wykazywały się w późniejszych latach wyższą zdolnością intelektualną niż dzieci tych pań, które w ogóle tych ryb nie jadły. Tak, a to wynika z tego, że nam przede wszystkim brakuje kwasów tłuszczowych omega trzy.
Mhm.
I to jest w rybach najważniejsze. I to, to są kwasy, których nie jesteśmy w stanie sobie sami wyprodukować. Nasz organizm jest do tego niezdolny, a właściwie one w takich sensownych ilościach występują tylko w rybach.
No dobrze, ale jeśli chodzi o te substancje toksyczne, musimy brać pod uwagę to, że im większa ryba, tym starsza ryba i właśnie w tych e, rybach, które są starsze, jest tych substancji z reguły najwięcej zgromadzonych. Więc tak jak pani tu wcześniej wymieniła em, na przykład śledzia, to śledzie będą na, na tyle bezpieczne ze względu nawet na to, że nie dochodzą do, do, do dużych rozmiarów, tak?
Tak, generalnie śledź jest bardzo niedocenianą rybą w Polsce.
Mhm.
Jest bardzo bogatą w te właśnie kwasy omega trzy i bardzo, ma bardzo niską...
Ale ciężko strawną chyba.
Niekoniecznie śledzia w oleju, taki śledzik tak
Niekoniecznie, ona jest średnio
Mhm.
zwany, będzie ciężkostrawny, ale taka ryba, śledzia można upiec. No, z ośćmi sobie niektórzy ciężko radzą.
i to jest średnio tłusta ryba, która będzie najlepiej przy-, najlepsze źródło przyswajalnych,
Mhm.
Mhm.
e, kwasów omega trzy.
Nam się ten śledź kojarzy jeszcze ze starymi czasami biedy i komuny i wtedy to była właściwie jedyna ryba, jaka była, a to jest niesprawiedliwe skojarzenie. To jest bardzo wartościowa ryba i powinna wrócić na nasze stoły.
Tak, tym bardziej, że, em, musimy brać pod uwagę to, że śledź bałtycki nie do końca jest, e, dobrą rybą ze względu na zanieczyszczenie Bałtyku. E, możemy się posiłkować, e, rybami. Najlepiej byłoby, gdybyśmy, mm, jedli ryby pacyficzne z Oceanu Atlantyckiego, a także z Morza <clears throat> Północnego, które są naj-, w miarę najczystszymi. E,
Generalnie tak i z hodowli skandynawskich też można tym rybkom zaufać, ponieważ skandynawskie wytyczne dotyczące zawartości czy antybiotyków, czy, czy tych metali ciężkich są bardzo wymagające.
Mhm.
Jeszcze bardzo ważną rzeczą jest suplementacja. Jest, jest bardzo znana kwestia tranu, prawda? Kiedyś dzieciom ten tran się dawało na łyżeczce, dzieci tego nie cierpiały. W tej chwili można kupić tran w kapsułkach i to też jest trochę kontrowersyjna sprawa, bo, bo olej rybi jeden drugiemu nierówny, prawda?
Dokładnie, a tym bardziej, e, różnego rodzaju osłonki są niekoniecznie ze, ze zdrowych, e, rzeczy robione, różne maltodekstryny, różne rzeczy, które utwardzają te kapsułki. E, no i właśnie tak jak pani powiedziała, em, jakość danego tranu, tak? Najczęściej jest on,
Czyli lepszy ten lany na łyżeczkę.
Tak. Nie, ja bym powiedziała tak.
to nie o to chodzi,
To chodzi o to, jaki to jest, z czego ten tran jest zrobiony. Generalnie tran to jest olej, olej z wątroby rybiej.
pozyskiwane.
Natomiast w tej chwili ja osobiście znalazłam jedną firmę, jedną jedyną, której można kupić omega trzy w kapsułce i
Mhm. Jeszcze ja, przepraszam, przerwę, jeśli jesteście Państwo ciekawi, jaka to jest firma, bądź chcielibyście uzyskać jakąś poradę, to zapraszamy na naszego Facebooka telewizja polska dwadzieścia cztery kropka p l. Tam nasze ekspertki będą odpowiadały na Państwa pytania.
więc wracając, znalazłam jedną firmę, która oferuje kwasy omega trzy w kapsułce, które są pozyskiwane z sardynek, czyli jest to ryba na tej liście Urzędu Europejskiego do Spraw Bezpieczeństwa Żywności z, z tych, spośród tych ryb polecanych.
Mhm. Mhm.
I poza tym to nie jest olej z wątroby, ponieważ trzeba sobie uświadomić, że wątroba to jest organ tak samo jak u człowieka, który jest odpowiedzialny za usuwanie toksyn z organizmu.
Dokładnie.
Więc jest to organ, gdzie będzie najwięcej toksyn w całym organizmie, dlatego olej z, z wątroby niekoniecznie. W przypadku tej firmy, o której mówię, olej jest pozyskiwany z mięśni grzbietowych, z tuszek sardynek, także no moim zdaniem jest to optymalna suplementacja.
Mhm. Mhm.
Dlatego powiedziałabym, jedzmy rybę powiedzmy raz w tygodniu do dwóch i, i poszukajmy dobrego źródła omega trzy.
I tutaj stawiamy kropkę. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękujemy.
Dziękujemy.